Cześć kochani, siedzimy w namiocie już. Jesteśmy po dzisiejszej jeździe. Jak widzicie,
Halo?
trochę nam się pogoda zepsuła. Ze słoneczka, jak to w Irlandii zrobiło się bardzo wiecznie. Mam nadzieję, że nie będzie padać. W każdym bądź razie nie odfruniemy z namiotem. Jest zakotwiony. Jemy właśnie kolację. Jeżeli chodzi o cukry, to jak na razie wszystko w porządku. Żadnych spadków, żadnych wzrostów. Tak zwane kokosanki z czekoladą naprawdę zrobiły ogromną robotę.
No, bez nich
Jedno ciastko praktycznie tylko zjadł, a całe popołudnie jeździł. 5 godzin zjazdów. Zrobiliśmy około 20 km zjazdów. Powiem wam szczerze, ręce odpadają. Także na pewno będziemy spać jak małe dzieci. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie po naszej myśli. Jutro powrót na trail. Z samego rana jemy śniadanie. Prawdopodobnie tutaj w portierni w recepcji jest stołówka, bo tak przez okno luknąłem.
jest.
Dokładnie, przez okno luknąłem, także coś tam widziałem. Zjemy tutaj śniadanie, pakujemy rowery i jedziemy dalej pojeździć. Jeżeli chodzi o rowery, dzisiaj miałem mały incydent, ponieważ cała przerzutka była po prostu luźna, tak mi latała, że nie byłem w stanie już dwóch ostatnich zjazdów zrobić z przyjemnością. Także jest jak jest. Powiem wam szczerze, że Rostrevor to jest całkowicie inny level jazdy, jaki mieliśmy do tej pory. Praktycznie pierwsze zjazdy to miałem pełne portki. Dosłownie. Bałem się każdego jednego najazdu. Ostre zjazdy w dół, ostre wybicia do góry. Naprawdę ktoś, kto nie ma doświadczenia, nie jeździł na takich tych, nigdy w życiu niech się na takie coś nie pisze. Tam trzeba łamać własny lęk, tam trzeba łamać własne bariery. A już nie wspomnę o kolejnej trasie Puls. Zobaczycie na filmie, jak żeśmy zjechali z Pulsa, to jest jakaś śmiech na sali po prostu. To nie jest w ogóle nasz level. To są typowe downhillowe pro-riderskie ścieżki.
Pewnie.
Fragment Red Bull Fox Hunt mówi samo za siebie. Także nie rekomenduję nikomu, kto naprawdę nie czuje się technicznie w takich zjazdach.
No, ale też tak samo na kamerze nie będzie aż tak wyglądać, jak to naprawdę jest, nie?
Tu masz rację, no na kamerze nigdy, nigdy to przenigdy na kamerze nie zobaczycie, jak to wygląda. Kamera robi z terenu to, że on jest płaski. Dosłownie. Jak my oglądaliśmy filmy z Rostrevor na YouTube, są takie bardzo typowe miejsca, zjazd takiego dużego kamienia. Przecież to wygląda naprawdę bardzo easy. Ludzie zjeżdżają stamtąd wszystko. Kiedy ja ustałem na tym kamieniu, Nie w tym życiu. Naprawdę, jest ogromny i stromy tak, że może kiedyś naprawdę to trzeba jeździć, to trzeba stopniowo lęk łamać, to trzeba łapać doświadczenie. To nie jest tak, że po prostu ktoś przyjedzie, pół rower kupił i leci na łeb, na szyję. Także kochani, jeszcze powiem wam później kilka słów przed snem. No i będziemy widzieć się jutro.
No i jeszcze jak tam jedziesz, to musisz mieć hamulce. No.
A czy ty myślisz, Filip, że ktoś bez hamulców jeździ?
No czasami widzę niektórych gości bez hamulców.
To chyba na slopestyle. <laughs>
Nie, ale chodzi mi, że musimy mieć dobre hamulce, o to mi chodzi.
No, na pewno.
Bo ja miałem klamki cały czas zamknięte, a miałem palec tu, jeden cały zamknięty na przednim i tylny cały.
No ja nie ukrywam, że mam dobre hamulce, a też je dociskałem bardzo mocno. Nie ma co ukrywać. Jeszcze pokrótce pokażę wam okolice dookoła i będziemy za chwilę kładli się spać. Tutaj nie ma co ukrywać, są bardzo piękne góry, lecz niestety chmury je przykryły. Jak tu przyjechaliśmy, widoki były niesamowite. Piękne góry, piękne czyste niebo, słoneczko świeciło, a tam widać traile rowerowe. Normalnie drogę do góry widać pomiędzy tymi górami. Coś naprawdę niesamowitego. Jest tutaj kilka osób. Nie wiem, czy w tych namiotach śpią, czy nie.
Nie, nie są.
Ogólnie kamperwany, dookoła są domy. Tu po tej stronie też są góry, tylko też ich nie widać, są przykryte. No i tu jakiś fragment jakiegoś lasu. Jesteśmy około 30 km od Rostrevor, od tej miejscowości, a zarazem około 5 km od Newcastle. Tak to się chyba nazywa. Także troszkę zawsze musimy podjechać, ale no tak jak wspominałem, nie było innej opcji.
My szukaliśmy na stronie przez godzinę, coś zabukować i nic nie było.
No, tak jak Filip właśnie wspomina. Przez godzinę wisieliśmy na stronie, żeby cokolwiek zabukować, nic. Także to była ostatnia deska ratunku. Dobra, ja wracam do namiotu, będziemy zajadać dalej i wtedy będziemy się kłaść spać. Typowo spartańskie warunki. <clears throat> Filip zajada <clears throat> pulpeciki ze słoika. Typowo spartańskie, 4 kawałki chleba.
A bo to jednak mogę jeszcze jeden?
Jednak może jeszcze jeden. Pokażę wam, jaki chleb używamy. To jest chleb dla cukrzyków. The Bread for Diabetes. <clears throat> 4 kawałki takiego chleba mają 100 gram mają 100 gram wagi. W 100 gramach wagi jest 35 gram węglowodanów. Czyli praktycznie O połowę mniej jest taki jak normalny.
Czyli ile?
Na razie zjedz. Możecie zobaczyć, jest taki ziarnkami. Naprawdę bardzo dobry. Dzieci go lubią. Przynajmniej moje. Kochani, jeszcze jedno, <clears throat> co chciałem wam powiedzieć. Właśnie akurat jak Filip wyszedł. Dobrze, że go nie będzie, to wam to powiem. Warunki spartańskie. Ciężko jest bardzo, nie ukrywam. Ale chcę pokazać moim dzieciom, mojemu synowi, później też mojej córce, że nie musi być PlayStation, Xbox, ciepłe łóżeczko, ciepła kolacyjka podana, herbatka pyszna, słodziutka, żeby było świetnie. Jemy z takiego palnika, z garnka, gotowe jedzenie. Śpimy na przebitym materacu, bo się okazało, że ma dziurę. Wiatr wieje, w nocy zapowiadają obfite opady, ale wiem jedno, że ten dzieciak będzie wspominał to przez całe życie. Ten dzieciak powie kiedyś, że a, wiecie, mój stary to mnie zabierał. On się dla mnie starał. I o to właśnie chodzi. Jeżeli wy czegoś sami nie zrobicie dla tych dzieci, to technologia ich wchłonie całkowicie. Przemyślcie to. Kochani, powiem tylko tyle, że jestem załamany. Środek nocy. Tak zaczął deszcz padać, że nasz namiot całkowicie przeciekł. Całkowicie. Jeżeli jesteście w stanie zobaczyć cokolwiek, to wszędzie jest woda. Jestem załamany. Wszędzie stoi woda. Zostawiliśmy wszystko, co mogłoby zostać w tym namiocie i poszliśmy spać do samochodu. Do jutra. Trzymajcie się. Cześć. O. Dzień dobry, kochani. Właśnie się obudziłem. Filip jeszcze śpi. Nie ukrywam, nie była to najlepsza noc. Ciekawe, która godzina. 8 za chwilę. Zobaczymy, jakie cukier ma.
Sensor się skończy za 7 godzin. 6, 9. No, halo, dzień dobry. Jak widzicie, zobaczcie, jaki jest wykres po takim wysiłku fizycznym. Całą noc utrzymał się w swojej jakiejś tam normie. Trzeba dzisiaj podnieść, ogarnąć wszystko. Zobaczę, co w tym namiocie się dzieje. Nie sądziłem, że ta noc tak będzie wyglądała. Dzień dobry, kolego. Wyspałeś się? Nie. Co teraz? Jedziemy do domu? Czy jeździmy?
Musimy.
Połamany jestem jak nie wiem co. Dobra, ogarniam wszystko i to zobaczę, czy to śniadanie można zjeść. Jak nie, to musimy gdzieś pojechać na śniadanie.
Nie ma śniadania tu, tylko słodkie.
No to słodkiego nie.
Musimy się go jeść. Do zobaczenia później.
Kochani, jesteśmy na lokalnej stacji. Skorzystaliśmy z jedzenia na stacji Circle K, a dokładnie z restauracji Maze, jak można nazwać to restauracją. Bardzo dziwne miejsce, typowo irlandzkie. Zamówiliśmy kawę, kolę i trochę śmierdzącego żarcia irlandzkiego. Wszystko tłuste i niezdrowe. Niedobre dla cukrzyka, no ale cóż, trzeba sobie jakoś radzić. Zamówiliśmy trochę śmierdzącego irlandzkiego jedzenia. Także to są ziemniaczane placki, dwa takie malutkie jajko sadzone, dwa kawałki bekonu i cztery po prostu takie parówki, co oni tutaj mają takie ten.
14,3.
Na razie Filip ma 14,3 cukier, to jest jakieś
200.
no, coś około 200, no. To dlatego, że jest godzinę po pierwszym jedzeniu. To raczej węglowodanów nie będzie miało dużo.
No.
Jest tylko tyle, że tam ziemniaczek jest, a reszta to jest bekon, jajka i parówki.
To może około 20 gram?
Myślę, że nawet nie będzie miało 20 gram, ale podaj sobie 15 gram węglowodanów.
Dobra. I 15 i wtedy do bardzo wielki musi iść.
I bardzo duży dual wave, który wyłączymy później też
4 przy wysiłku.
przy wysiłku.
Ile tu podajesz?
A to.
O!
Zagadałam się. No, 15.
Ile pokazuje?
1, 2.
1, 2. To podaj sobie 1, 2. Smacznego.
Może się śpieszy? Bo ja mam też widok, nie jeszcze.
Także jesteśmy po śniadaniu. Jedziemy teraz odebrać rowery, rozliczyć się od razu z właścicielem tego pola namiotowego. No i tyle. I będziemy wracać do parku, pojeździć jeszcze dzisiaj przez cały dzień i wtedy wieczorem będziemy jechać już do Limeryku. Filip właśnie w tym momencie podał sobie 4 unity, czyli 4 jednostki bolusa przedłużonego na te tłuste kiełbaski, jajka sadzone i te placki ziemniaczane. Jest typowo niezdrowe jedzenie, typowo irlandzkie jedzenie, tłuste bardzo. Ale wiem, że przy takim wysiłku fizycznym, jaki dzisiaj znowu będzie miał, może sobie na to pozwolić. Wiem, że go to bardziej przytrzyma, bardziej mu pomoże to, niż zaszkodzi.
No nawet właśnie pomoże mi, bo jak będę jeździł i cukier będzie mi schodził na dół, to te tłuste będą właśnie w tym momencie wchodzić. I potem mi będą do góry też podnosić, więc nie będę musiał tak jeść i przynajmniej nie zażygam się, jak będę jeździł.
Dokładnie, dokładnie. Dokładnie. <laughs> Będę musiał to wyciąć, <laughs> nie zażygam się. Dobra. Wczoraj wspomniałem o tym, że miałem problem z przerzutką tylną. Mianowicie ta śrubka ułamała mi się wczoraj. Dokładnie to, jak widzicie, ona jest taka przekoszona, przekręcona. Jakby. Dzisiaj co? Odkręciła mi się również ta śruba. Widać, w ogóle przestawiła się cała przerzutka, także wykręcam dwie te śrubki dzisiaj do tyłu, popuszczam tą, ustawiam jeszcze raz. I tyle. Zobaczcie, jak dostał pancerz od uderzeń. Niesamowicie rower się niszczy na takich właśnie wyjazdach. Także co? Robię co muszę, smaruję łańcuchy i lecimy dalej. Brałem się za składanie namiotu. Zobaczcie, ile wody jest w namiocie. Dobrze, że tu nie zostaliśmy. Wszystko byłoby praktycznie zgnojone. Fuh. Ale to nas nie zniechęci. Początki zawsze są trudne.